Dzień dobry w Na Zdrowie T V, Tomasz Słodki, witam Was bardzo serdecznie, a w studiu witam moją gościnię, właścicielkę gabinetu Harmonii Elite, Joanna Sokołowska w studiu. Dzień dobry.
Miło mi.
Bardzo, bardzo mi miło. Dzisiaj trochę o ciąży i regeneracji mięśni po porodzie. No dobrze, to teraz zacznijmy od tego. Czy jeśli kobieta jest w ciąży, to może korzystać z różnych zabiegów upiększających i pomagających normalnie funkcjonować, czy absolutnie wszystko jest zabronione?
Z tego, co my mamy w gabinecie, bo przede wszystkim dbamy o to ciało, o tą sylwetkę. Nie, tutaj nie będziemy rozmawiać o zabiegach na twarz i na całą resztę. A jeżeli chodzi o ciało, no to w drugim trymestrze, jak lekarz nam pozwoli, to możemy korzystać z zabiegu endermologii. Jest to zabieg, który pozwala, żeby kobieta poczuła lżejsze nogi, a jak już nosimy dodatkowe parę kilo w brzuchu, prawda, tego dzidziusia, no to warto zadbać o te nogi.
Hmm.
No to endermologia właśnie jest świetnym zabiegiem, który pozwala, żeby poczuć lekkość, pozbyć się wody, opuchlizny, no i mieć większą taką witalność.
No ale jak już jest się po porodzie, to się wtedy zaczynają problemy, bo brzuch był duży, prawda, a później się zmniejsza i zmniejsza i zmniejsza, ale cały czas są tam różne niedoskonałości na tym brzuchu, prawda?
No trzeba odczekać, tak. <laughs> Tak, tak. Właśnie jak była ta ciąża, jak ten brzuch rósł, no to często jest tak, że mięśnie nie nadążają za tym, jak dziecko rośnie i jeżeli kobieta na przykład miała bardzo mocny mięsień prosty brzucha, to na przykład on nam pęka w poprzek, co powoduje rozejście mięśnia prostego. Jak mamy rozejście mięśnia prostego, to nawet jak schudniemy, wrócimy do tej upragnionej wagi, to ten brzuch nie wygląda tak, jak powinien, bo jakieś wypukłości nam się nagle robią w okolicach tutaj żołądka. No i to jest rozejście mięśnia prostego. Zwykle jest tak, że jak już skończymy okres połogu, należy udać się do fizjoterapeuty. Fizjoterapeuta powinien zdiagnozować, czy mamy tutaj jakieś niedoskonałości, jeżeli chodzi o mięśnie. No jeżeli mamy, to musimy walczyć, żeby się tego pozbyć.
Bo to jest to roz-, rozejście mięśnia, tak?
Rozejście mięśnia prostego, on nam pęka w poprzek, bo był silny, był mocny, no i dziecko nam rosło i wszystko trzasło w bok.
I co?
<laughs>
I później są takie y, kreski, tak?
Jest dziura, jesteśmy, nie, jest, jest dziura, jesteśmy w stanie, jak wsadzimy palce pod żebra, dotykamy swojego brzuchu i napinamy go, to jesteśmy w stanie na przykład wsadzić między mięśnie dwa, trzy palce. I to już jest znak, że coś się zadziało niepokojącego.
I to jest przerażające, nie tylko ze względu wyglądowego, ale czy dla zdrowia to też może być szkodliwe?
<laughs> Tak, tak, bo ja czujemy później boleści w odcinku lędźwiowym, no, brzuch nie funkcjonuje tak, jak powinien być, postawa nie jest poprawna, bo no, mięsień prosty trzyma nam to wszystko w ryzach. No jeżeli jest on niedoskonały, no to jest słabszy.
No dobrze, ale rozumiem, że to nie koniec świata i coś można z tym zrobić.
Możemy w zaciszu domowym coś robić, ale możemy też, jeżeli nie mamy czasu w zaciszu domowym coś ro- czegoś robić, no to możemy przyjść do gabinetu i zadbać o tą sylwetkę. Jesteśmy w stanie upiec dwie pieczeni na jednym ogniu, czyli i zredukować zbędne kilogramy, no i wzmocnić mięsień prosty, żeby on wrócił do swojej pozycji.
Jak wyglądają takie zabiegi modelujące?
Mamy dwa urządzenia, jeżeli chodzi o stymulację mięśnia prostego, właśnie za pomocą fali elektromagnetycznej, za pomocą neuroelektrostymulacji. To jest iModel i Wonder Prestige.
iModel i Wonder Prestige mają taki program specjalnie dedykowany dla kobiet po okresie ciąży, żeby wzmocnić mięśnie, żeby ten mięsień prosty wrócił do swojej pierwotnej pozycji. No i oprócz tego, żeby zrobić deficyt kaloryczny i żebyśmy zrzuciły zbędne kilogramy. Często jest tak, że po ciąży też jesteśmy opuchnięte, więc też musimy popracować na układzie limfatycznym, żeby pozbyć się wody i toksyn z organizmu.
To jak wyglądają takie zabiegi?
Są przyjemne i relaksujące.
No, no, ale...
<laughs> Leżymy i wszyscy wokół nas skaczą. <laughs> Zwykle jest tak, że spotykamy.
Nie, ale opisz to, żebyśmy wiedzieli, no bo wiesz, jest dużo stresu związanego z tym, że ciało nie wygląda tak, jak wyglądało. Z drugiej strony jest też wstyd, który często się pojawia, yy, rozebrania się przed drugą osobą, przed inną kobietą. Więc no, powiedzmy pokrótce, jak, jak wygląda takie spotkanie.
Zależy, ile mamy do zrobienia. Zwykle zaczynamy od konsultacji medycznej, na której e, omawiamy cel, omawiamy czas, jaki mamy, żeby wrócić do tej sylwetki. E, a jeżeli chodzi o zabieg, jeżeli na, tym, na tej konsultacji już ustalimy jakiś plan zabiegowy, e, no to najczęściej idziemy właśnie albo w Wondera, albo w iModela. Są to zabiegi, e, które wykonujemy raz w tygodniu, one trwają dwadzieścia pięć minut, są należąco. E, Zabieg i jeden, i drugi, ten, który przed chwilką wspomniałam, powoduje deficyt kaloryczny, więc jesteśmy w stanie też pozbyć się tych nadmiernych kilogramów. Wygląda to w ten sposób, że kładziemy się na brzuchu i maszyna robi cuda. Stymulujemy ramiona, mięsień prosty, mięsień poprzeczny brzucha, który jest odpowiedzialny za to, żeby zmotywować te mięśnie do działania. Oprócz tego stymulujemy pośladki, uda z przodu, uda z tyłu, no i cały odcinek kręgosłupa, więc też ten kręgosłup dostał ostatnio, jak, by, jak byłyśmy w ciąży, no, dużo, dużego obciążenia, więc staramy się, żeby zrelaksować go, wzmocnić przyczepy mięśni, żeby go odciążyć i żeby wrócił do formy.
Efekty kiedy są widoczne?
No jeden zabieg to jest deficyt kaloryczny, około tysiąc do tysiąc pięćset kalorii. Jest powiedziane, że siedem tysięcy kalorii spalonych tego deficytu kalorycznego, no to jest kilo żywego tłuszczu. Kilo żywego tłuszczu to jest trzy cztery kilo różnicy na wadze, więc musimy się spotkać co najmniej trzy cztery razy, żeby zobaczyć ten kilo żywego tłuszczu na wadze, różnicy. No to jest taki miesiąc, półtorej tak naprawdę, pod warunkiem, że będziemy no, odrabiać swoją pracę domową, bo my w gabinecie robimy pięćdziesiąt procent sukcesu, drugie pięćdziesiąt procent to jest no, praca domowa klientki, ona nie może zmienić nawyków żywieniowych na gorsze, o tak bym powiedziała.
To opowiedz o tej pracy domowej, na co trzeba zwrócić uwagę, dbając o siebie w domu.
Nawadniać organizm. Woda jest kluczem do sukcesu, ale często trzydzieści mililitrów na każdy kilogram, czyli jeżeli ktoś waży pięćdziesiąt kilo, to jest litr pięćset czystej wody, a jeżeli ktoś waży, nie wiem, osiemdziesiąt kilo, no to będzie dwa czterysta, prawda, czystej wody.
Ile litrów dziennie?
Jeżeli pi-
I to musimy wypić absolutnie codziennie i to wszyscy powinni tak robić.
Tak,
Nawet nie ci, którzy korzystają z zabiegów, tylko po prostu wszyscy, tak?
tak, woda jest kluczem do sukcesu. Z samego picia wody jesteśmy w stanie poprawić kondycję swojej sylwetki, poprawić kondycję swojej skóry.
E, no i jeżeli pijemy na przykład czarną herbatę, czarną kawę, no to za każdą taką szklankę mamy dwie szklanki karnej wody do wypicia, tak jakby.
Mhm.
Więc no z litr pięćset nagle nam się robi prawie dwa litry za to, że wypiłyśmy jedną kawę w ciągu dnia.
Bo kawa nie jest i czarna herbata za dobra dla, dla nas, tak?
Nie, to nas wysusza, to się gryzie z zabiegami, to się gryzie z nawadnieniem organizmu.
Wspomniałaś też o diecie.
No nie możemy zmienić nawyków żywieniowych na gorsze. Jest coś takiego jak podstawowa przemiana materii, czyli każdy z nas ma określone, ile nasz organizm spala kalorii, jeżeli tylko leży, śpi, nie pracuje ani fizycznie, ani umysłowo. U kobiet takich no, około sześćdziesięciu kilogramów, sto sześćdziesiąt wzrostu jest to około tysiąc czterysta pięćdziesiąt kalorii, więc jeżeli my będziemy jadły mniej niż te tysiąc czterysta pięćdziesiąt kalorii, no to szybko stracimy kilogramy, ale to się też przełoży na tym, że nasz organizm będzie magazynował tkankę tłuszczową. Staramy się przy takiej sylwetce około sześćdziesięciu kilogramów około tego tysiąc osiemset kalorii w ciągu dnia zjeść.
Czy dobrze skorzystać z porady dietetyczki na przykład, albo dietetyka, żeby ułożył dietę?
Myślę, że tak, natomiast ludzie po trzydziestym roku życia już mają na tyle swoich naleciałości różnych, że ciężko ich przystosować do tego, żeby jadł określony jadłospis. Nie, my namawiamy klientki, żeby poszły, skorzystały z dietetyka, natomiast wiemy, że no, to nie skończy się sukcesem. My też nie jesteśmy w stanie skontrolować tego, co ta klientka je w domu, więc staramy się na tyle uświadomić. Jest masa różnych aplikacji, z których można skorzystać, żeby nie przekraczać tego budżetu dziennego na zapotrzebowania energetyczne. Jeżeli będziemy pilnować tego budżetu energetycznego, to na pewno będą sukcesy.
No to trzymam kciuki w takim razie. A co w przypadku drugiej ciąży na przykład, kiedy po roku jest kolejna ciąża, no i powiedzmy ten brzuch jest jeszcze bardziej wyeksploatowany?
Najpierw trzeba doprowadzić go do punktu wyjścia, a dopiero później planować kolejną ciążę. Jeżeli ktoś nie zdąży, no to wiadomo, trzeba odchować pierwsze, drugie dziecko i po okresie połogu jesteśmy w stanie też doprowadzić tą sylwetkę do porządku. E, tylko systematyka. Systematyka jest kluczem tak naprawdę do sukcesu.
Czy karmienie piersią może przeszkadzać w tych zabiegach?
W niektórych zabiegach, na przykład przy liposukcji kawitacyjnej, przy kriolipolizie, czyli jeżeli chcemy się pozbyć komórek tłuszczowych, jest to przeciwwskazanie. Natomiast jeżeli chodzi o endermologię, Wonder Prestige iModel, czyli te, które pracują na mięśniach, absolutnie nie jest to przeciwwskazanie.
Joanna Sokołowska, bardzo dziękuję za te informacje. Właścicielka gabinetu Harmonii Elite. Powiedz jeszcze, jak się z wami skontaktować, gdyby ktoś chciał skorzystać z tych wszystkich magicznych, niesamowitych urządzeń, które macie.
Zapraszamy na Drukarską trzy do Krakowa.
Odsyłamy i zapraszamy. Bardzo dziękuję. Nazywam się Tomasz Słodki. Do usłyszenia.